Namaste kochani, witam bardzo serdecznie w Jodze z Akaszą. Dzisiaj chciałabym się zająć przygotowaniem, rozgrzewką przed zestawem ćwiczeń. Bardzo ważne jest, żeby przygotować mięśnie, stawy, a przede wszystkim kręgosłup. Przez kręgosłup przebiega sushumna, główny kanał energetyczny w ciele człowieka. Szczególnie jest ważne, żeby był przygotowany ćwicząc kundalini jogę, ponieważ no jak wiadomo, energia kundalini będzie przebiegać właśnie sushumną, czyli wzdłuż kręgosłupa. Dobrze jest właśnie, żeby zlikwidować jakieś blokady i umożliwić energii przepływ, tak? Do tych wszystkich miejsc, które chcemy uzdrowić, uleczyć, do których chcemy, żeby dopłynęła energia. Więc zaczynamy od najniższej czakry. Nawet jeżeli robimy rozgrzewkę, zawsze zaczynamy od najniższej czakry do najwyższej. Zaczynamy ćwiczeniem zwanym jazda na wielbłądzie. Wdech, wyginamy kręgosłup do przodu, wydech, wyginamy kręgosłup do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Tak bardzo złudnie, do złudzenia wręcz po prostu przypomina jazdę na wielbłądzie. W związku z tym tak została nazwana. Ćwiczenie to można wykonywać również w pozycji skały. Rozgrzewa wtedy troszeczkę już inną część kręgosłupa. Następnym ćwiczeniem jest młynek. Zakręcamy brzuszkiem kółeczka w jedną i w drugą stronę. Tak, czyli brzuszko kręci kółeczka i w drugą stronę. Oczywiście to jest tylko prezentacja. W domu proszę spędzić od 1 do 5 minut na każde ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie to skrzydełka. Kciuki kładziemy na tylnej części barku. Palce zamykają z przodu. Ręce są pod kątem 90 stopni.
A niestety mam kamerę pod kątem, więc to nie będzie 90 stopni najprawdopodobniej na filmiku. W lewą stronę przekręcamy się, wdech, w prawo wydech. W lewo wdech, w prawo wydech. W lewo wdech, w prawo wydech. Powoli rozgrzewamy kręgosłup, żadnych szarpiących ruchów. Kiedy już czujemy, że kręgosłup jest trochę rozluźniony, możemy przyspieszyć. Tak stopniowo, czując, co nasze ciało nam mówi. Następnie krążenia głowy. Aby krążenia głowy wykonywać prawidłowo i niczego nie nadwyrężyć, sugeruję zawsze zostawić szczękę lekko osuniętą, czyli będziemy wyglądać jak w takim półziewie, tak? Co się wtedy dzieje? Po prostu nerw, który tutaj przebiega, nie będzie się zaciskać. Bardzo często właśnie, kiedy coś tutaj próbujemy robić z szyją, ten nerw zaciska się. Tak, a nam chodzi o to, żeby ta energia bardzo ładnie przepływała, jak również krew, która krąży w naszych żyłach, prawda, dostarczała tlen i pranę tam, gdzie ma dostarczyć, prawda? Wobec tego osuwamy buźki i robimy krążenia w jedną i w drugą stronę. W dużym skrócie, jeżeli mamy mało czasu, to wystarczyłoby na rozgrzewkę. Natomiast